Zostałyście dzisiaj oblane już?
Niestety nie, nie ma takich warunków.
A kogoś w domu oblałyście?
No to już babcia nas zaczepiła.
Zrobiłeś już dzisiaj komuś psikusa?
Tak, oblałem mamę, no i babcię tam, sióstr i siostry.
A one ciebie? Czy nie? Raczej nie.
Raczej nie, nie. Nie miałem, <laughs> bały się.
Tata mnie pierwsze oblał z kieliszka wody, no i potem ja go oblałam.
Czy oprócz tej pogody naszej dzisiejszej, brzydkiej, zostały dzisiaj panie oblane?
Nie, jeszcze nie. Jeszcze żeśmy nie zostały oblane. Popsikałam panią troszeczkę w pokoju wodą kolońską.
A jak panie pamiętają z przeszłości, jak to kiedyś było w ogóle? Jak wyglądał śmigus dyngus? Jakieś sytuacje z tym związane?
Powiem pani tak, ja pochodzę z Krakowa, a ponieważ się urodziłam we Wieliczce, więc we Wieliczce był taki znany sposób śmigus dyngus, siuda baba. Był to mężczyzna przebrany w stroju takim, powiedziałabym, bardzo kolorowym. Posiadał bat taki, strzelał z tego bata. <clears throat> Nosił krzyż ze sobą i żeby zaczepiał kobietę oczywiście w dzień prima aprilisu i kazał całować krzyż, że nie obleje wtedy. Było to bardzo fajnie. To chyba do dziś dnia pokutuje. Jak osoby przyjeżdżają do kopalni soli w Wieliczce właśnie w tym okresie, to jeszcze to się natrafiają na coś takiego.
A czy teraz bardziej ta tradycja jest widoczna śmigusa dyngusa, czy raczej wcześniej bardziej się oblewało?
Wcześniej była widoczna, teraz to jest taka bardziej chuligańska, bym powiedziała, jeśli chodzi o duże aglomeracje miejskie.
Czy już dzisiaj została pani oblana z racji tego, że jest śmigus dyngus?
Nie. Myślę, że z racji wieku mojego to nikt się nie ośmieli zlewać mnie przy takiej pogodzie wodą. <laughs>
A jak pani wspomina z młodości ten dzień?
Szalenie przyjemna zabawa. Mam takie zapamiętane obrazy, jak ojciec z braćmi moimi do ogrodu wybiegli, bo się zaczęło od skromnego pochlapywania, a wybiegli do ogrodu w piżamach, poszły w ruch węże, I tak strasznie się wszyscy trzej oblali, że musieli później długo czekać pod drzwiami, żeby ich mamusia wpuściła do domu. <laughs> Tak, taka tradycja właśnie lany poniedziałek. To było bardzo miłe. A później to już przerosło w takiej formy delikatne. No, kiedy się już było panienką, nie wypadało oblewać wodą. To już wodą kolońską delikatnie się skropiło. <laughs>
Jak pan wspomina ze szkolnych lat Śmigusa Dyngusa?
No niestety w moim przypadku wszystkie te imprezy to były huczne, bo nie należałem do grupy ludzi, którzy byli bardzo zdyscyplinowani, to trzeba przyznać. No chodziliśmy, robiliśmy różne psikusy, no zamienialiśmy właścicielom brameczki, oczywiście czekaliśmy do białego rana, jak się zaczął śmigus, no to żadna dziewczyna nie przeszła obok nas sucha. No robiliśmy różne zasadzki, nieraz to się nam nie opłaciło, bo się nam dziewczyny też odwdzięczały tym samym. Także kto nie był za bardzo sprytny, to też czasami został dokładnie zlany wodą.
Czy ten znak drogowy, przystanek autobusowy to prima aprilis, czy jest planowana komunikacja wodna Leluchów Muszyna?
No myślę, że pan Oczkoś jako pierwszy dowiedział się o nowym moście i przygotował sobie już nowe miejsce po prostu na przystanek autobusowy, a poważnie mówiąc, no to jest żart. No żart jak żart, no. Jedni komentują to pozytywnie, drudzy negatywnie, ale nie jest to jeszcze jakieś największe wykroczenie, bo jak pani zauważyła, wyjazd naszej remizy zaczyna się na górze Kamieniołom, a nie w tym miejscu, gdzie powinien być.
Czy już dzisiaj zrobiliście komuś psikusa?
Nie zdążyliśmy jeszcze. Bo za zimno jest.
Za zimno na psikusa, a oblaliście kogoś?
Wody nie ma. Wody nie ma, a skąd? Ja mówię, no woda zamarzła w kranie.
Ale co, że zamarzła woda?
No.